Zatem, księże biskupie Mateuszu, pierwszy biskupie kanadyjski polskiego pochodzenia, o odprawienie tej mszy świętej dziękczynnej, w której uczestniczyć będziemy modlitwami naszymi, wspierając Twoje modlitwy.
Tyś przez Twojego Syna sprawiłeś, że staliśmy się nowym stworzeniem. Niech Twoja łaska przekształci nas na Chrystusa, w którym nasza ludzka natura zjednoczyła się z Twoim bóstwem. Przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana i Boga, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują się swym Królem. Śpiewajcie Panu.
Śpiewajmy Panu, bo cudów miłuje. Nauczycielu, oto ten, który był z tobą po drugiej stronie Jordanu i o którym ty wydałeś świadectwo, teraz udziela chrztu i wszyscy idą do niego. Na to rzekł Jan: człowiek nie może otrzymać niczego, co by mu nie było dane z nieba.
Wiele pięk, pięknych przy, przejawów wiary i głębokiej czci dla Matki Jezusa możemy znaleźć w historii, literaturze, sztuce i w, po, w pobożności narodów. Znakomici malarze i rzeźbiarze, jak Leonardo da Vinci, Michał Anioł czy Wit poświęcili Maryi wiele swoich obrazów i rzeźb. Wielu, wielu wybitnych kompozytorów wyraziło swój kult do Maryi i w dziełach muzycznych. Znamy wszyscy piękne melodie Ave Maria, Gounoda i Schuberta. Z wielką czcią o Maryi pisali poeci. Wśród naszych narodowych poetów obok Mickiewicza Maryję sławi Juliusz Słowacki, Cyprian Norwid, Adam, Adam Asnyk, Jan Kasprowicz, Stanisław Wyspiański i inni. Cześć Maryi została się, roztacza się po całym świecie. W różnych krajach świata czczone są cudowne obrazy Maryi, budowane są świątynie pod jej wezwaniem, odwiedzane są miejsca pielgrzymkowe.
Łamanie się opłatkiem chleb połączone ze wzajemnym składaniem życzeń jest wyrazem naszej dobrej woli i życzliwości.
Polonia w Oakville jest jako zespół stosunkowo młoda, bo pierwsza rodzina polska sprowadziła się do Oakville dopiero latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Byli to obecni tutaj na sali państwo Jan i Katarzyna Wolańczyk. Pierwszym ośrodkiem życia polonijnego w Oakville stała się grupa Związku Polaków w Kanadzie, założona w roku pięćdziesiątym czwartym. W tym samym czasie odczuwano także potrzebę polskiego kapłana. Zaspokojenie tej potrzeby zaczęto szukać tam, gdzie na pierwszy rzut oka była ona najłatwiej osiągalna, a więc w parafiach polskich w Toronto. Księża oblaci, którzy się opiekują parafiami polskimi w Toronto, odpowiedzieli na ten apel i zaczęli przyjeżdżać z nabożeństwami do Oakville, ale tylko dorywczo, to jest z okazji świąt lub innych wydarzeń. Kilka nabożeństw w przeciągu roku zaczęto uważać za niewystarczające i coraz częściej myślano o stałych mszach świętych we wszystkie niedziele i święta.
Zdawano sobie równocześnie sprawę z tego, że osiągnięcie zamierzonego celu może nastąpić tylko w porozumieniu z władzami diecezjalnymi, a więc z kurią w Hamilton. W tym stanie rzeczy brakowało tylko pobudki, która by zamieniła myślenie w rzeczywistość. W lipcu siedemdziesiątego piątego roku bawił w południowym Ontario ksiądz biskup Władysław Rubin, pełnomocnik prymasa do opieki religijnej nad Polonią. Ksiądz biskup Rubin przyjął delegację z Oakville i poradził, aby zebrać odpowiednią ilość podpisów pod petycję o stałe msze święte w języku polskim w Oakville i przedstawić tę petycję w kurii w Hamilton. W tydzień później udaliśmy się z podpisami do obecnego tutaj księdza proboszcza Józefa Capigi o wyjednanie zgody na naszą prośbę u księdza biskupa Redinga, pasterza, pasterza diecezji Hamilton. Interwencja księdza proboszcza Capigi w naszej sprawie dała dodatnie wyniki, a opiekę nad Oakvillem przejęli księża zmartwychwstańcy z parafii świętego Stanisława Kostki w Hamilton z księdzem proboszczem Capigą na czele. W następstwie wymienionych starań pierwsza msza święta w języku polskim została odprawiona w kościele świętego Andrzeja w niedzielę przed Bożym Narodzeniem siedemdziesiątego piątego roku. Bardzo cennym znakiem zewnętrznym Polskiej Misji Katolickiej w Oakville jest kopia obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Nasz obraz Matki Boskiej Częstochowskiej ma już za sobą pewną historię. Po pierwsze, obraz został namalowany przez artystę parafianina Polskiej Misji Katolickiej. Po drugie, został ofiarowany przez artystę jako wotum za jego wyzwolenie z obozu niemieckiego. Po trzecie, w czasie pielgrzymki Ojca Świętego Jana Pawła drugiego do Stanów Zjednoczonych z inicjatywy księdza proboszcza Capigi obraz został poświęcony przez jego świątobliwość w katedrze Filadelfii w październiku siedemdziesiątego dziewiątego roku.
Na tym miejscu imieniem wszystkich parafian niezmiernie dziękuję za drogocenne wotum ofiarowane Polskiej Misji Katolickiej obecnemu tutaj na sali artyście, malarzowi panu Stanisławowi Przybo.
Ja można by długo mówić. Jeszcze jedno muszę powiedzieć, co wspomniał pan Musiał, że ten obraz Matki Boskiej, ja miałem jeszcze inny, który poświęcił e, e, naturalnie e, ksiądz kardynał jeszcze, jeszcze e, tego milenium, e, ksiądz kardynał Wyszyński. No ale jak słyszałem, że tutaj jeden z naszych zacnych parafian chciał e, jako wotum dać obraz Matki Boskiej, tak ja chętnie na to się zgodziłem. No i wziąłem ze sobą do Filadelfii. Ksiądz biskup był ze mną, był świadkiem, że ja ten obraz dźwigałem, dźwigałem i cały czas musiałem tam podejść. Policja nie chciała mnie wpuścić, jego wpuściła mnie no. A on jeszcze biskupem nie był. Bo zazwyczaj jak się ma te fioletowe kolory, to wszędzie idzie. Składam Panu Bogu dzięki, że mnie obdarzył zdrowiem i że mogę nadal pracować tak, jak pracowałem. I wcale, wcale nie odczuwam tych moich lat, a ta praca jest mi taka miła, jak była i pięćdziesiąt lat, i dwadzieścia pięć lat temu. Więc mam nadzieję, że przy waszych modlitwach Pan Bóg swojej dobroci i łaskawości jeszcze mi da kilka lat życia, żebym mógł jeszcze popracować wśród moich kochanych rodaków. Dziękuję.
Przywitamy wśród nas pierwszego biskupa pochodzenia polskiego w Kanadzie.
Przemówiłem do was po polsku w kościele, ale mi jest łatwiej rozmawiać po, po angielsku. <laughs> To teraz przemówię po angielsku i może i, i młodzieży mnie zrozumią w ten czas. My dear friends, most of you, or all of you, are here for one reason or another. Some of you are here in this country because you wanted to come to this country. Some of you are here because you were forced to come to this country. But for whatever reason, you are here. And be grateful to God for what you have. But don't forget your heritage, the good things that you brought, the things that are tied to your faith and to your God.